Witamy na kanale NDE Polska Życie po śmierci, gdzie dzielimy się doświadczeniami bliskimi śmierci ludzi, którzy opowiadają o odwiedzeniu drugiej strony i o ich stamtąd powrocie. Dzisiejsze NDE jest autorstwa Yolaine. Oto jej doświadczenie. Mam 66 lat i przeżyłam doświadczenie bliskie śmierci, gdy miałam 32 lata, ale dziś to wspomnienie jest wciąż tak samo świeże, jak wtedy, kiedy się wydarzyło. Chcę opowiedzieć o tym, co doprowadziło do mojego doświadczenia, ponieważ ludzi można zrozumieć tylko w kontekście, w którym żyją oni. Bardziej niż samo doświadczenie, które było krótkie w porównaniu do innych zdarzeń, miało ono ogromny wpływ na moje życie i zmieniło je w dramatyczny sposób. Dorastałam w szczęśliwej rodzinie i miałam czworo rodzeństwa. Chciałam tylko prostych rzeczy. Chciałam szczęśliwej rodziny i dzieci, małego domu z małym ogrodem, więc wszystko kręciło się wokół idei posiadania rodziny, ale niestety nic z tego się nie wydarzyło. Mój były partner nadużywał słów i manipulował mną. Byłam absolutnie nieszczęśliwa i popadłam w depresję. To, co trzymało mnie przy życiu, to była myśl o posiadaniu dzieci. Jeśli je będę miała, moje życie będzie szczęśliwe. Kroplą, która przelała czarę goryczy, było to, że powiedziano mi, że jestem bezpłodna. Zaczęłam myśleć o samobójstwie, ale nie chciałam, żeby wyglądało to na samobójstwo, ponieważ moi rodzice mogliby się obwiniać. Natknęłam się na książkę, która mówiła o autogennej śmierci, którą praktykowały rdzenne plemiona amerykańskie. Kiedy ludzie stają się zbyt starzy lub czują się bezużyteczni dla swojego plemienia, idą do lasu, aby położyć się i umrzeć. Ukończyłam kurs na Uniwersytecie w Innsbrucku o nazwie Trening Autogenii, idealne rozwiązanie, ale nie wyglądało to na samobójstwo. Tak więc każdej nocy, kiedy kładłam się do łóżka, wykonywałam rutynowy trening autogenny, a celem było doprowadzenie mojego serca do zatrzymania się, abym mogła spowolnić tętno i zrobić kolejny krok, zatrzymując serce.
Robiłam to noc po nocy, każdej nocy, przez wiele miesięcy, aż pewnej nocy Bóg miał dość. Nagle mój pokój został zalany tysiącem reflektorów, wszystko było oświetlone. Jestem krótkowidzem, ale widziałam wszystko wyraźnie bez okularów. Widziałam korytarz, widziałam wzór na narzucie, widziałam moje własne odbicie w lustrze. Wyjrzałam przez okno i niebo było błękitne, mimo że był środek nocy. Zapomniałam, że w tym momencie chciałam umrzeć i nagle stałam się jednością z tym światłem. Czułam się tak, jakbym nie miała ciała i nie było oddzielenia. Było poczucie siebie, ale czułam się pochłonięta przez tę niesamowitą kąpiel ciepła bezwarunkowej miłości do mnie. Czułam się w domu. Wszystkie zmartwienia, lęki i stres zniknęły. To była czysta błogość i nawet jeśli nie widziałam nikogo ani niczego, czułam, że jestem w domu i chciałam tam zostać na zawsze. Potem przyszła myśl, że nie mogę zostać tutaj na zawsze i delikatne światło ustąpiło, a ja wróciłam do swojej sypialni w stanie zachwytu. Odwróciłam się na bok i zobaczyłam białe szaty obok mojego łóżka i spojrzałam w górę. O mój Boże, to jest Jezus! A On patrzył na mnie swoimi intensywnie niebieskimi oczami. Nigdy nie widziałam nikogo z taką fryzurą i z tymi niebieskimi oczami. A On wypowiedział zdanie, nie poruszając ustami. Usłyszałam jego męski głos w mojej głowie. Nie marnuj swojego życia, myśląc, że nie jesteś kochana. A na to słowo kochana, które usłyszałam i było tak bardzo namacalne, tak bardzo cenne, jak cenne było moje życie i nie tylko jak cenne było jedynie moje życie, ale cenne są wszystkie życia każdego z nas. I to odpowiedziało na moje wątpliwości co do całej religijnej sprawy. Byłam z powrotem w ciemności mojego pokoju i próbowałam się poruszyć. Jednakże nie byłam w moim ciele i to był szok. O mój Boże, nie jestem w moim ciele. Wtedy moje ciało przyciągnęło mnie z powrotem.
To było jak bycie odepchniętym i było to bardzo, bardzo nieprzyjemne. Tam czułam się lekka i ekspansywna, a teraz byłam z powrotem w tym mokrym, gęstym i zimnym ciele. Wciąż próbowałam wrócić. Chciałam wrócić, chcę tam wrócić i był krótki moment, kiedy naprawdę wróciłam, jakbym miała pamiętać, że zawsze tam dla mnie oni wszyscy są. Musiałam przemyśleć wszystko w świetle tego doświadczenia. Każde przekonanie, które miałam, każda koncepcja musiały zostać ponownie przeanalizowane w świetle tego doświadczenia. Jestem odpowiedzialna za własne szczęście. Tylko ja i nikt inny. To nie okoliczności sprawiły, że byłam przygnębiona. To ja sama spowodowałam depresję moimi własnymi myślami. W chwili, gdy pomyślałam, że opuszczę mojego męża, energia powróciła i zostałam jakby natychmiast uzdrowiona z depresji. Poczułam, że w jakiś sposób moją misją było najpierw pokochać siebie, a nie polegać na miłości z zewnątrz. Jeśli zawsze kierujemy się potrzebą uwagi, potrzebą miłości z zewnątrz, to jest to miraż. To nigdy nie jest to wystarczająco dobre. Nie możemy wypełnić dziury w naszej duszy czymś zewnętrznym. Natomiast posiadamy wewnętrzny ogród, który należy pielęgnować i kultywować oraz czuć miłość do siebie. Nie dlatego, że jesteśmy idealni, nikt nie jest, ale musimy zaakceptować siebie. Musiałam porzucić potrzebę miłości od tej osoby lub uwagi od tej drugiej osoby, od uczucia tej osoby, aby ocenić siebie i aby mieć poczucie własnej wartości. Tak więc wszystkie te spostrzeżenia na temat procesu, aby to zrozumieć, doprowadziły mnie do myśli, że być może moją misją jest pomaganie ludziom, którzy są w depresji i są otwarci na duchowe rozwiązanie. Doszłam do stanu, w którym powiedziałam: chcę ponownie wyjść za mąż, chcę spotkać miłość mojego życia, ale ten nowy mąż musiałby uwierzyć w moją historię i ją zaakceptować. No i dobrze. Spotkałam go, spotkałam moją bratnią duszę i powiedziałam mu, że muszę mu opowiedzieć o moim doświadczeniu bliskim śmierci. A on nie tylko to zaakceptował, ale opowiedział mi o jego doświadczeniu z aniołami. To, co kochał, to kosmos, gwiazdy, góry, muzyka. Był także chemikiem molekularnym.
Byliśmy małżeństwem przez prawie 23 lata. Razem zbudowaliśmy dom i wypełniliśmy go tym, co mieliśmy. A potem w 2013 roku nagle zaczął źle wymawiać niektóre słowa i szukając, odkryłam, że to może być guz lub udar. Natychmiast pojechaliśmy do szpitala, a lekarze nie mogli uwierzyć w to, co zobaczyli. Guz był tak duży, że nie mogli uwierzyć, że on mógł jeszcze chodzić. Okazało się, że to był rak mózgu. Powiedzieli, że jeśli nic nie zrobi, będzie miał 3 miesiące życia, a nawet przy najlepszym leczeniu najwyżej 14 miesięcy. Przeżył 3 lata dzięki modlitwie i małym cudom. Pewnej nocy spałam w jego pokoju i modliłam się, aby miał wizję, która go pocieszy. Następnego ranka wstał z łóżka uśmiechnięty, a ja zapytałam: wszystko w porządku, Dave? A on, wskazując na miejsce przed sobą, powiedział: widzisz go? Nie, nie widzę go. Nie rozumiem, co masz na myśli. A on na to: nie widzisz? To jest tak prawdziwe. To jest prawdziwe. Wiem, kochanie, że to jest prawdziwe, ale to jest przeznaczone dla ciebie. A on zaczął płakać, a ja pytałam go: co widzisz? Zdałam sobie sprawę, że miał wizję i że moje modlitwy zostały wysłuchane. Zapytałam go, co widzisz? A on powiedział: góry, całe pasmo gór i że to był jego duchowy dom. Zapytałam go, co jeszcze widział, a on powiedział: białych ludzi. Anioły? A on: tak, anioły. Co oni robią? Robią muzykę. Czy oni śpiewają? Nie, grają na instrumentach muzycznych. Pytam dalej. Jak się czujesz, widząc to? Czy czujesz się pocieszony? A on na to: o tak! Przez większość czasu spał. Wiedziałam, że to był znak, iż mój mąż odchodził. Powiedziałam: to Bóg wzywa cię do domu. Chcesz wrócić do domu? Odpowiedział: tak. A ja powiedziałam: chcę, żebyś poszedł. Bądź z Bogiem, bądź z aniołami. Będzie pięknie. I tak właśnie było. Godzinę później odszedł.
Oczywiście byłam w żałobie, chociaż wiedziałam, że jest w najszczęśliwszym miejscu. Położyłam się na łóżku i nagle cała ciemność została pokryta gwiazdami, wszechświatami, kometami. Wszędzie, gdzie patrzyłam, widziałam niebo. Jakby to On prowadził mnie, abym naprawdę zobaczyła gwiazdy. Jeśli chodzi o mnie, to myślę, że stoję teraz dwoma nogami w obu światach. Po prostu równoważę te dwa światy. Przez większość naszego życia uważamy ten świat za zamknięty. Część niebiańska, część duchowa jednakże i jest tak samo realna, tak samo prawdziwa lub nawet bardziej realna niż nasza rzeczywistość tutaj. Teraz wiem, że moje życie jest cenne, podobnie jak życie wszystkich innych. Zachęcam was wszystkich, abyście nie byli ofiarami okoliczności i znaleźli cel w życiu, który służy Bogu. Dziękujemy za wysłuchanie. Na zakończenie mamy dla Was prezent. Cytat i wiersz Emily Dickinson. Jeśli uda mi się powstrzymać nawet jedno serce przed pęknięciem, nie żyłam na próżno. Jeśli mogę złagodzić ból życia, ukoić smutek lub pomóc upadłemu rudzikowi wrócić do jego gniazda, nie żyłam na próżno.